Cześć kochani, witajcie cieplutko na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z projektem denko. Wiecie, że denka są u mnie całkiem spore, więc nie przedłużam i zaczynam opowiadać o tym, co zużyłyśmy w tym miesiącu, marcu. Kochani, chusteczki z Kaufland, trzydzieści sztuk. Wiecie, że ja te chusteczki zawsze muszę mieć u siebie w łazience. Służą mi właśnie do wycierania dłoni z podkładu, z jakichś cieni różów, ewentualnie z umywalki, jak mi się coś posypie do niej. Także mogą być. Kolejne chusteczki to są chusteczki z Lidla. Tu jest akurat dziesięć sztuk. Około dwóch złotych chyba kosztuje paczuszka, natomiast one są bardzo mocno mokre, co mnie zdziwiło, bo rzeczywiście po wytarciu całych dłoni ta chusteczka była dalej mokra. Także jak szukacie bardzo właśnie takich nawilżonych, mokrych chusteczek, to Wam spokojnie je polecam. Tutaj, kochani, mam płatki Kleanik, zużyte oczywiście opakowanie. Płatki jak płatki, osobiście wolę te z Biedronki albo z Lidla. Tu mam właśnie dwa opakowania kolejne tych płatków Izere, bardzo je lubię i często gęsto właśnie kupuję. I tu mam, kochani, jeszcze jedne płatki, to jest ta Karea Max. One były jakiś czas temu właśnie w Biedronce. Fajne płatki, sześćdziesiąt sztuk, bardzo długo mi zużycie ich zajęło, dlatego że na cały demakijaż twarzy ja potrzebowałam generalnie dwa płatki i one są dużo większe i zdecydowanie grubsze od tych takich tradycyjnych, także jak znajdę gdzieś te płatki w Biedronce, jeszcze się pojawią, to na pewno sobie kupię, bo są świetne. Kolejna rzecz to jest saszetka kakao i jojoba, to jest sól do kąpieli. Ona oczywiście jest z tej serii Wellness Beauty, czyli z Rossmanna. Bardzo fajna sól, jak wiecie, ja je lubię. Zawsze jakąś tam saszetkę mam w łazience, sobie stoi i czeka na kąpiel. U mnie saszetka jest na dwie kąpiele. Bardzo fajnie pachnie właśnie w łazience, jak się wsypie ją do wanny. Woda jest oczywiście bez pianki, no bo to jest sól do kąpieli, ale jest miękka, fajna jest później skóra po niej, także ja Wam spokojnie polecam. Kolejną rzeczą są pasty do zębów, oczywiście Colgate. Jak wiecie, to moje ulubienice, one fajnie odświeżają oddech, ten taki zapach miętowy czuć właśnie dość długo, także ja jestem bardzo zadowolona. Kolejną rzeczą może będą perfumy. Tutaj mam z Avonu Be Romantic, tu mam trzydzieści mililitrów pojemność wody toaletowej. Takie maleństwo, bardzo fajny produkt, bardzo fajnie się u mnie sprawdził na skórze, całkiem przyjemnie pachnie tak dość słodko, jak lubicie słodkie zapachy. trzydzieści mililitrów, czyli mała pojemność, spokojnie do torebki. Fajnie się utrzymywał na mojej skórze, ja jestem z niego zadowolona. Natomiast tu mam drugie perfumy, zużyte też właśnie z Avonu Simply Here. Tu była już pojemność pięćdziesiąt mililitrów. No i muszę Wam powiedzieć, że z tych, no to tak jestem średnio zadowolona, dlatego że one mają delikatną nutę z zapachu takich owoców. Ja, jak wiecie, owocowych zapachów nie bardzo. To miał być w ogóle różany zapach, do róż to mi w ogóle to daleko z tym zapachem. pięćdziesiąt mililitrów.
Ale myślę, że do tego zapachu nie wrócę, bo ani się zbytnio nie utrzymywał u mnie na skórze, ani zapach mi się zbytnio podobał, także chyba nie. Kolejna rzecz to jest dezodorant Ladies Speed Stick. Oczywiście to jest ta żelowa konsystencja, bardzo delikatnie pachnie. Ja zawsze zwracam na to uwagę, dlatego że no, używając perfumu dezodorant nie może być mocno perfumowany. Mocna w ogóle ochrona, ja jestem zadowolona, bo to jest rzeczywiście dezodorant, który sobie u mnie bardzo dobrze radzi. Jeśli chodzi o białe ślady, muszę powiedzieć, że on no, nie ma aż takich śladów na ubraniu i na ciele, jak przy innych dezodorantach. Także to jest też produkt, który dość często gości w mojej łazience, bo sobie doskonale radzi. Kolejna rzecz to jest krem do rąk. I nie wiem, kochani, co to jest za firma, bo ten produkt dostałam przy jakichś zakupach po prostu kosmetycznych. pięćdziesiąt mililitrów, on jest z woskiem pszczelim, delikatnie pachnie, tu widzę ma prowitaminę B pięć, alantolinę, witaminę E, dość szybciutko się wchłaniał, ale żebym jakieś widziała spektakularne efekty na dłoniach, niestety nie. Kochani, tutaj mam kolejny krem, tym razem do stóp, to jest ta seria Fusswool z Rossmanna, zmiękczający z alantoliną i woskiem pszczelim. No niestety ta alantolina ma dość specyficzny zapach. Krem, powiem Wam, że szału nie robił, nie radzi sobie z moimi stopami, także pewnie do niego już nie wrócę. Teraz mam w tej chwili kolejny i też nie jestem zbyt zadowolona właśnie z tej serii Fusswool. Kochani, tutaj mam dwa produkty z kolorówki. Oczywiście mój ulubiony tusz do rzęs z Maybelline Colossal Volume. Jak wiecie, to jest mój ulubieniec wszechczasów. On robi na moich rzęsach to, co powinien tusz robić. Oczywiście tą szczotę ma taką y, grubą, ale mi to nie przeszkadza. Ja nauczyłam się już nią właśnie malować. Y, bardzo fajny tusz, nie podrażnia moich oczu, nie ma pieczenia. U mnie się jakoś nie osypuje, fajnie podkręca, pogrubia. Także to jest tusz, który, jak wiecie, u mnie dość często jest pokazywany w denku. I tu mam, kochani, jeszcze jedną rzecz. Kolorówka to jest Bourjois, to jest ten podkład jeden, dwa, trzy z tymi pigmentami korygującymi. Ja mam w odcieniu pięćdziesiąt jeden wanilia. No i jestem zaskoczona, dlatego że podkład mi się skończył bardzo szybko. Tu jest trzydzieści mililitrów. Z reguły podkłady u mnie naprawdę długo, do trzech miesięcy spokojnie wystarczają. Ten natomiast używałam kawałek lutego i kawałek marca i podkład mi się skończył. I używałam go co drugi dzień. To jest najciekawsze, dlatego że podkład jest dość mocno wysuszający, to musicie na to uważać. Ale u mnie przez osiem godzin, kochani, idealnie się utrzymywał na skórze bez poprawek. Także to jest jedyny podkład, który tak długo się trzyma na mojej skórze. Oczywiście kolejne opakowanie już zakupiłam.
No i tutaj już mamy bardziej pielęgnację. Tutaj mam z Bourjois płyn micelarny. Wiecie, że ja go bardzo lubię. On nie podrażnia moich oczu, nie ma pieczenia, nie ma zaczerwienienia. Idealnie zmywa cały makijaż i z oczu, i z twarzy. Także ja jestem bardzo zadowolona z tego płynu. Oczywiście kolejny już sobie czeka na zużycie. I tutaj z czystej ciekawości kupiłam sobie właśnie ten płyn z Tołpa siedemdziesiąt pięć mililitrów. Nie było to najtańsze, bo to kosztowało prawie dziesięć złotych za tą pojemność. No i muszę Wam powiedzieć, że po trzech czy czterech pierwszych użyciach strasznie piekły mnie oczy, strasznie miałam je podrażnione i czerwone. Piątego dnia było troszeczkę lepiej, ale nie powiem, żeby jakiś szał na mojej twarzy robił, także osobiście wolę płyn właśnie ten micelarny z Bourjois, lepiej się niestety sprawdza na mojej skórze i na oczach, także do tego pewnie chyba nie wrócę. Tu, kochani, mam tonik do twarzy z Balea. No niestety nie mam dostępu do tych kosmetyków, ten sobie zamówiłam przez Allegro. On jest do cery normalnej i mieszanej, jest bardzo mocny, bo niestety ma alkohol, także trzeba uważać, bo może wysuszyć skórę, ale ja od czasu do czasu właśnie używam produktów z alkoholem, mi tam krzywdy na twarzy nie robi, także bardzo fajny produkt, na pewno sobie go jeszcze będę szukała na Allegro. I dalej mamy, tutaj mam z Perfecty, z Dax Cosmetics peeling do ciała, to jest ten cukrowy, czekolada i olejek kokosowy, wersja X L, czyli trochę większa, no niby wyszczuplające działanie, ja w takie rzeczy nie wierzę. Oczywiście do tych rzeczy mam też zawsze wspólnika. Pięknie pachnie, ja uwielbiam właśnie takie zapachy czekolady, kokosów, także mniam, mniam. Fajne drobinki peelingujące, on jest taki właśnie gruboziarnisty, nie jest drobnoziarnisty, także fajnie się peelinguje ciało. Oczywiście zostawia taki filtr tłusty na skórze, bo ma parafinę w sobie, ale mi, jak wiecie, parafina nie przeszkadza. Ja lubię używać właśnie takiej kosmetyki, później jest fajne ciało nawilżone, także ja Wam spokojnie polecam. No i oczywiście już kolejny peeling czeka na zużycie. Natomiast tu mam peeling do twarzy, też go właśnie kupiłam. To jest z Bingo Spa, z takiej czystej ciekawości, bo chciałam właśnie coś z kwasami owocowymi, chciałam sobie to właśnie zużyć przez zimę. Natomiast jeśli chodzi o peeling, jak dla mnie tragedia, nie dosyć, że tutaj jest napisane, że jest bez zapachowych kompozycji, śmierdzi niemiłosiernie, nawet nie otwieram pudełka, żeby nie czuć tego zapachu. Nic na mojej twarzy nie robił. Ja oczywiście od peelingu na skórze twarzy wymagam, żeby chociaż troszeczkę speelingował ten naskórek martwy, bo ja mam tłustą skórę, mam grubą skórę, więc wiadomo, potrzebuję większego takiego zdzierania. Natomiast ten produkt nie robił zupełnie nic. Miałam wrażenie, że buzia pod tym jest bardziej tłusta. Nie mogłam zmyć tego, także dla mnie tragedia. Zużyłam pół opakowania. Pół opakowania zużyłam później na stopy. Oczywiście na stopach też nic nie zrobił. Także jak dla mnie produkt naprawdę na nie i więcej go chyba y, niestety nie kupię. Jestem niezadowolona. Y, tutaj, kochani, mam Woreczek po kuli do kąpieli. Ja jakiś czas temu Wam pokazywałam, że kupiłam sobie właśnie w Biedronce, były takie kulki musujące. Ja miałam czekoladę i wanilia. Wszystko ładnie, pięknie, kulka się fajnie rozpuściła, efekt bomby był. Natomiast ona miała w sobie na wierzchu takie jakieś płatki kwiatów. Tragedia, jak się to rozpuściło w wannie. Ja zanim weszłam do wanny, to ja musiałam to wszystko powyciągać, no bo naprawdę niehigienicznie, nieestetycznie to wyglądało. W pierwszej chwili chciałam w ogóle wypuścić wodę z wanny i zrobić drugą kąpiel, no ale udało mi się powyciągać te wszystkie płatki. Zapach fajny, fajna była później skóra, ale już wiem, że z takimi dodatkami to ja już nic więcej nie kupię. I kochani, tutaj mamy żel pod prysznic. Tu jest żel pod prysznic z Bourjois. Ja go też dostałam przy jakichś zakupach właśnie w Rossmannie. Fajna konsystencja, mył jak mył żel powinien, natomiast jeśli chodzi o zapach tragiczny, troszkę mi się kojarzył z takim płynem do trwałej, czyli żadna przyjemność z kąpieli. Zużyłam go z córką bardzo szybko, także na pewno go nie kupię, jeśli go gdziekolwiek zobaczę. Kolejny produkt to jest żel pod prysznic Luxie. To jest ta mleczna formuła z różą i mlecznymi proteinami. Tak, zgadza się. Bardzo fajna konsystencja, bo jest taka właśnie kremowa, gęściejsza. Fajnie pachnie. Ja te żele pamiętam, że kupiłam właśnie w takim zestawie, tam były trzy sztuki. Także jak gdzieś spotkam na półeczce w sklepie, to sobie kupię, bo fajny produkt. I kolejna rzecz to jest olejek z Bielendy, ten dwufazowy. Wiecie, że ja bardzo lubię te olejki. Ten miał mieć nawilżanie i wyszczuplanie. Z tym wyszczuplaniem, no to dajmy sobie spokój. Bioolejek kokosowy to była taka niebieska formuła. Oczywiście te olejki trzeba wstrząsnąć, żeby one się zmieszały. No i nalewa się do wanny, pięknie pachną. Cała łazienka jest po prostu, zapach jest nieziemski. No i nawilżenie skóry później po tych olejkach jest naprawdę, woda jest mięciusieńka, zmiększa naskórek. Także jak wiecie, ja je uwielbiam, kupuję je właśnie w Biedronce i na pewno pójdę niebawem po kolejny. No i kochani, tu nam została pielęgnacja włosów. Zacznę może od maseczki z Planet Spa, to jest z Avonu. Ja mam tutaj z śródziemnomorską oliwką, dość mocno właśnie nawilżająca. One pięknie pachną, te, te maseczki. Zostawia się je na dziesięć minut maksymalnie na włosach, później spłukuję. Generalnie kupuję maseczki, które mają właściwości właśnie takie nawilżające, nabłyszczające. Jestem bardzo zadowolona, wiecie, że ja lubię tą serię z Planet Spa z Avonu, także na pewno sobie kupię kolejne. Bardzo fajny był efekt na włosach, ona nie obciąża włosów, fajnie się włosy rozczesują, także ja jestem zadowolona z nich. Kolejna rzecz to jest Marion. Jak wiecie, Marion do włosów. Ja uwielbiam te kosmetyki. Tutaj był odżywka z olejkiem arganowym do każdego rodzaju włosów, szczególnie suchych, zniszczonych. Trzeba wstrząsnąć przed użyciem i spryskać na mokre włosy. siedem efektów, jak nam tutaj producent obiecuje. Oczywiście połysk jak najbardziej, miękkość tych włosów, puszystość tych włosów.
Bardzo fajny produkt, na pewno będę się rozglądała za nim jeszcze w drogerii, bo naprawdę fajne są włosy po nim. Kolejna rzecz to jest farba z Garniera. To jest Olia, to jest tym sześćdziesięcioprocentowym dodatkiem olejków skoncentrowanych. Jak widzicie, ja mam tu mrożoną czekoladę. Oczywiście szukałam sobie jakiegoś brązu, ale nie było, więc skusiłam się na czekoladkę. Fajnie kryje się we włosy, to trzeba jej przyznać. Ja farbowałam włosy, kochani, osiemnastego marca. Jak możecie zobaczyć, kolor się całkiem fajnie trzyma, nie wypłukuje się tak szybko. Na pewno będę wracać do tej farby. Jedyne, co mnie troszkę przeszkadzało, to jest konsystencja tej farby. Jest strasznie rzadka. Ją trzeba zrobić w pojemniczku i nakładać pędzelkiem, ale konsystencja jest bardzo leista, więc trzeba uważać, bo naprawdę można uciapać naokoło wszystko, zamiast po prostu nałożyć na włosy. Ale jeśli chodzi o farbowanie, o kolor, jestem mega zadowolona. Rzeczywiście włosy są mniej zniszczone niż po tych innych. Ona jest tutaj bez amoniaku, co mnie milo zaskoczyło, bo z reguły farby bez amoniaku, no niestety po dwóch, trzech tygodniach to u mnie nie ma już nic, a tutaj możecie zobaczyć, że kolor się całkiem fajnie utrzymuje. No i kolejne dwa produkty zużyte. To jest woda brzozowa z Isany, oczywiście dostępna w Rossmannie. Pojemność bardzo duża, bo to jest pięćset mililitrów, cena bodajże chyba siedem złotych. Bardzo fajny produkt, już używam kolejne opakowanie, też właśnie z córą na spółkę. Codziennie wieczorem po prostu spryskuję sobie u nasady włosów, skórę głowy wcieram i idę spać. Bardzo fajna rzecz, przede wszystkim mniej się włosy przetłuszczają po tym produkcie, także ja jestem zadowolona. Delikatnie pachnie, bałam się tego, że może mnie produkt uczulić, ale nic się nie dzieje. Także ja jak najbardziej Wam, kochani, polecam. Bardzo fajna rzecz, bardzo ładne są później włosy po niej. I kolejną już używamy. Kolejnym produktem będzie szampon do włosów z Ultradu. To jest czterysta mililitrów, oczywiście olejek arganowy i żurawina. Typowo do włosów farbowanych z pasemkami. Ja kiedyś dość często używałam właśnie tego szamponu. Delikatnie pachnie, jest bardzo wydajny. Nie wiem, czy on tam ma te S L S-y, czy nie, ja na to nie zwracam uwagi. Ja patrzę, żeby mi szampon po prostu dobrze mył włosy. Moje włosy lubią S L S-y i mi nie przeszkadzają, także nie zwracam na to uwagi. I zawsze mam w łazience dwa szampony otwarte. Jeden jest właśnie taki do typowo farbowanych włosów, a drugi jest do nawilżania, także na zmianę. No i wiadomo, jak mam czterysta mililitrów, no to na jakiś czas mi to wystarczy. Tym bardziej, że ja włosy no niestety myję co dzień. Szampon świetny, na pewno wrócę jeszcze do niego, bo jestem bardzo zadowolona. Nie plątał włosów, fajnie się mył włosy, ładne były, nie trzeba było dużej ilości nakładać szamponu, także ok, mogę Wam polecić.
Jeszcze jeden produkt oczywiście z Marion, to są te błyskawiczne odżywki, ja je bardzo lubię, one są bez spłukiwania. Na mokre włosy oczywiście spryskujemy, zostawiamy i układamy sobie tak jak zawsze. Ta była rzeczywiście taka rozświetlająca włosy, było widać nawet mocniejszy efekt niż w tej chwili ja mam. Także jak skończę tą, co mam w tej chwili, to na pewno wrócę do niej, bo jest bardzo fajna. Ona generalnie to są odżywki w cenie do dziesięciu złotych, ale na promocji można je kupić nawet za pięć. Także spokojnie Wam polecam, bo naprawdę fajne produkty. Oczywiście mój nieśmiertelny żel w sprayu do włosów z Hegronu, tym razem mała pojemność. Wiecie, że ja bardzo lubię te produkty, fajnie utrwalają, mocno utrwalają, no ale niestety musicie uważać przy ciemnych włosach zwłaszcza, bo potrafią zrobić szkodę, jak się za dużo nałoży na włosy, pozostawiają białe kropelki, ale fajnie się wyczesują, bardzo mocno utrwalają włosy, także dla mnie produkt jest ok. I tu mam jeszcze jeden balsam do włosów, duża pojemność, sześćset mililitrów, to jest z tej rosyjskiej serii kosmetyków, oczywiście bez S L S-ów. Ja lubię te rosyjskie kosmetyki, u mnie się fajnie sprawdzają. Bardzo długo używałam ten produkt, bo używałam go tylko ja. I, i on jest z balsam na łopianowym propolisie, delikatnie pachnie właśnie miodem. Bardzo fajny, on miał przeciw wypadaniu włosów był, ale ja generalnie w takie rzeczy nie wierzę. Do tego to mam różnego rodzaju wcierki, suplementy diety. Delikatnie właśnie pachnie miodem, także bardzo wydajny, bardzo gęsty i na pewno jak mi się skończą w tej chwili te szampony i odżywki, które mam, to sobie zamówię właśnie z tych kosmetycznych kosmetyków rosyjskich, bo u mnie się fajnie sprawdzają na skórze, także Wam też mogę spokojnie polecić. Uf, kochani, dobrnęliśmy do końca projektu Denko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jak widzicie, sporo jest tych kosmetyków, no ale wiadomo, jak się używa do codziennej pielęgnacji rzeczy, no to one i schodzą. No i cóż, kochani, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!